Czy wiecie, co oznacza skrót OZE?
Albo w jaki sposób działają panele słoneczne podczas brzydkiej pogody?
Jeśli nie, to te oraz inne przydatne informacje poznacie w dalszej części naszego filmu.
Jakie znasz odnawialne źródła energii?
Woda.
Energię z wiatru, energię wodną, energię biotermalną, tak i biomasę.
Energia wiatrowa, energia wodna.
Co ma w ofercie Columbus Energy?
Mamy najnowsze panele, mamy gwarancję, monitorujemy, dajemy gwarancję na nasze rzeczy, na całą usługę, na serwis 15-letnią. Nikt tego nie ma w Polsce.
Czy panele słoneczne działają podczas brzydkiej pogody?
Nie. Tak. Działają wtedy, kiedy mają dostęp do promieni słonecznych. Tak.
Produkują, tylko przy mniejszej wydajności, tak? Panele fotowoltaiczne muszą mieć promienie słoneczne, tak? Zaczyna się, jak się zaczyna dzień, słoneczko wychodzi za horyzontu, panele zaczynają produkować prąd, natomiast gdy jest zachmurzenie, ta wydajność zdecydowanie spada.
Co oznacza skrót OZE?
Odnawialne źródła energii.
A, nie mam pojęcia.
Optymalne zarządzanie energią, B. Odnawialne źródła energii, czy C. Oszczędne zużywanie energii.
B.
Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu.
Mamy nadzieję, że rozwialiście już wszystkie swoje wątpliwości na temat fotowoltaiki.
Polecamy lajkować, subskrybować i udostępniać ten film wszystkim Waszym znajomym.